Andrzej Labrudziński jechał na wieś, to przywiózł nam tutaj kuchnię gazową. Nową, tamtą wystawiłem na zewnątrz. W firmie Domek z Rudziński kupiłem szafkę taką pod zlew razem ze zlewem i z baterią. Też trzeba zrobić. Kuchnię trzeba będzie podłączyć. Panie, super. Kolorek mi się podoba. Nowość. Nowość, po prostu nowością ma pachnieć. I tyle. To w jednym Domeksie kupiłem ten, w drugim Domeksie kupiłem te rolety. Nie będzie firanek, tylko będą rolety pozakładane. I jak to jest podłączenie tutaj tego filozofa? Aha, tu jest. Tu jest ten, jakiś coś. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą na razie.